W końcu dwudziestego szóstego maja, chyba najwspanialszy dzień w maju. Nie tylko dlatego, że dzisiaj święto, bo wszystkie mamy wspaniałe. Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, ale też przy tej okazji ja startuję, startuję do ogrodu już ze wszystkim. <laughs> Już się nie ograniczam. Dzisiaj pokażę Wam moje stanowiska dla poszczególnych warzyw i pokażę Wam moje sadzonki, które w kolejnych odcinkach będziecie oglądali, jak je do tego gruntu przesadzam i na co zwracam Wam i sobie uwagę podczas sadzenia. A teraz, zanim wystartuję, to zobaczcie moje wiadra. Czarne wiadra z deszczówką, ale może to być zwykła wodociągowa woda, najlepiej odstana, chociaż na dwadzieścia cztery godziny. Z samego rana, jest godzina ósma, nalana, niech się grzeje, bo ja te wszystkie moje rozsady będę podlewać ukorzeniaczem. I to do wszystkich sadzonek się tyczy. Bardzo Wam polecam, szczególnie właśnie w tym zimnym maju, który mieliśmy, żeby te korzenie jak najszybciej się rozrosły i jak najlepiej się przyjęły te nasze sadzonki i w końcu odżyły, odżyły. A ponieważ tutaj jestem najbliżej szklarni, to od razu mam pod ręką poletko arbuzowe, dyniowe dla rodzynka brazylijskiego i dla słoneczników. Tutaj na tej nagrzewającej się agrotkaninie będą płożyły się arbuzy, które dzisiaj właśnie posadzę. Ale pamiętajcie, na te pierwsze dni, noce okrywać jeszcze te arbuziaczki. Niech one mają cieplutko, bo pamiętajcie, dwadzieścia osiem trzydzieści to dla nich najlepsza temperatura. Przechodzimy dalej. Bób sobie rośnie, a teraz stanowisko dla papryki. Tu jest papryka, bakłażan. Oczyszczone, nawiezione, nawodniona gleba. I to jest główna rzecz, bardzo ważna rzecz, którą chcę Wam właśnie przekazać. Zanim posadzicie, upewnijcie się, że macie wilgotną glebę. Jeżeli nie, to spróbujcie ją nawodnić i zostawić. Niech się jeszcze podgrzeje ta gleba razem z tą wodą. Nie sadźcie od razu po podlaniu, tylko poczekajcie, niech się ociepli, niech to słońce ogrzeje, żeby znowu korzenie tych roślin nie doznały szoku.
A tutaj, gdzie jest przedplon jeszcze, bo jest szpinak i pięknie kwitnąca roszponka, będą sobie rosły ogórki. Tak, w tym zagęszczeniu tutaj mam czosnek, to zagęszczenie zniknie, zostanie tylko czosnek. Będą dwa rzędy, jeden, dwa i na podporach, których jeszcze nie mam, ale wykonam, pokażę Wam. Mam trzy odmiany. Chcę je tak troszeczkę oddzielić od siebie, żeby porównać, jak dana odmiana będzie sobie radziła, szczególnie z mączniakiem. Proszę Państwa, kolejna grządeczka na ogóreczki. Tu znowu będzie część ogórków, a tutaj dalej będą cukinie. Może posieję jeszcze kukurydzę. Chyba tak zrobię, że przez środek posieję kukurydzę, a jeszcze pomiędzy cukinią posieję fasolkę karłową. Zawsze tak robię, to mi się sprawdza. Ta grządka też już jest przygotowana. Czeka tylko na posadzenie. Sprawdzam. No, w miarę, w miarę nie jest zimna ta gleba. Jeszcze sobie wezmę termometr doglebowy i posprawdzam temperaturę gleby. A tutaj kolejna piękna grządeczka oczyszczona, nawieziona dla pomidorów. Tu będą dwarfy i wysokie koktajlowe. Cała grządka. Oczywiście szpinak stąd zniknie. Tutaj mam jeszcze trochę bylin, które w zeszłym roku wysiewałam. Może je przekopię, a może zostawię. Zastanowię się jeszcze. A tutaj za tymi truskaweczkami, które dostały w kość, trudno, nie przejmuję się magnezem, jeszcze je dodatkowo opryskam. Tutaj straciłam większość kapust przez turkucia podjadka. Jego dziury były, więc na sto procent mi tutaj grasował. Leżą sobie kapusty, ale tym się nie przejmuję. Nie przejmuję się. Trudno, może będę miała jedną kapustę, może dwie. Mam inne warzywa, inne owoce, z których będę się cieszyła. Czasem tak bywa. Najważniejsze to nie dać zabrać sobie optymizmu, iść do przodu. Więc obok jeszcze rośnie cebulka, szalotka. Tutaj wysiałam sobie sałatkę, tu sałatę koper też urośnie. A w miejsce kapusty prawdopodobnie postawię sobie tutaj wigwam, na którym będzie pięła się fasola tyczna. A obok, zobaczcie, właśnie odkrywam posadzone już melony. Melony bardzo dobrze sobie radziły w tych ostatnich dniach, bo już są tutaj pewnie z pięć dni. Opryskiwałam je siarczanem magnezu, mają się dobrze. Teraz odkrywam, bo piękne słoneczko świeci.
O melonach nagram oddzielny odcinek, bo już trzeba zacząć też reagować. Pamiętajmy o przygotowaniu sobie letniej wody. Nalać do jakichś pojemników, niech ona się ogrzeje, dopiero już będzie taka w temperaturze powietrza letnia, no to wtedy możemy sobie wstawiać donice. Niech one się opiją tym ukorzeniaczem. Jeżeli macie taką możliwość, nie sadźcie w pełnym słońcu. Pamiętajcie przed sadzeniem, sprawdźcie wilgotność gleby. Jeżeli się okaże, to też ją wcześniej nawodnijcie i dopiero na takiej ogrzanej sadźcie. Miejcie w pogotowiu agrotkaniny na te pierwsze noce, przykrywajcie, róbcie sobie jakieś łuki, czy stawiajcie donice, tak żeby jeszcze trochę w tych pierwszych dniach po posadzeniu je ochraniać. Nie polecam Wam wstawiania palików przy pomidorach od razu, w razie czego można sobie wtedy łatwiej przykryć te pomidory, nawet ochronić przed deszczami, bo też takie w najbliższych dniach, przynajmniej tu w moim rejonie, są zapowiadane. Wtedy można sobie łuk rozpiąć, agrotkaninę czy folię na łuku i troszeczkę ochronić te jeszcze no, słabsze sadzonki tych pomidorów, tak, które się męczyły w tych szklarniach. I w końcu nastała wolność, wolność dla naszych roślin. No i nie polecam Wam od razu ściółkować słomą czy inną ściółką taką naturalną, która zatrzymuje wilgoć w glebie, dlatego że ona będzie Wam wychładzać glebę, ta gleba będzie się dłużej nagrzewać. Jeżeli chcecie czarną agrotkaniną, no to jak najbardziej, bo ona jeszcze dodatkowo Wam tą glebę ogrzeje. Natomiast ze słomą wstrzymałabym się jeszcze troszeczkę. Za, niech ta gleba się po prostu po tych zimnych dniach, po zimnych nocach ogrzeje i dopiero za kilka dni będziecie mogli sobie ją okryć. A nawet dobrze to zrobić, bo wtedy mamy więcej wody zatrzymanej i chwasty tak nie rosną. Jeżeli straciliście jakieś sadzonki, no to trudno. W razie czego można sobie jeszcze jakieś sadzonki dokupić, a jeżeli macie jakieś słabsze, to też się bardzo nie przejmujcie, tylko miejmy nadzieję, że już po przesadzeniu, jak one się przyjmą, to dobrze ruszą. Tylko pamiętajcie o dobrej pielęgnacji, tak żeby im zapewnić, szczególnie teraz na start, dobre warunki i miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Dobrego dnia dla wszystkich mam. Zbierajcie sołusy od swoich dzieci. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach już z sadzenia konkretnych warzyw do gruntu.